Siemanko, dzisiaj sprawdzimy, czy puszka dymna, która została zalana rozpuszczalnikiem, czy jakimś innym, nie wiem czym, czy odpali normalnie, czy wybuchnie, nie wiadomo, dowiemy się. Zapraszam.
No i jak widzimy na załączonym obrazku, system inicjujący zadziałał, wszystko jest w porządku, zawleczka się nie urwała, dym nie wybuchł, nawet całkiem sympatycznie sobie dymi. Tak jak widzicie, nie ma problemu. Zaraz się przekonamy, czy czas trwania jest taki sam, jak, jak powinien być, ale z tego, co się orientuję, niewiele to zmieniło w działaniu tego dymu. No, pierwsze parę sekund było naprawdę sympatycznie. Dym gęsty, kolor elegancki. Czas trwania rzeczywiście około sześćdziesięciu sekund, no plus minus wiadomo, nie? Także, także uznaję ten test za potwierdzony, wszystko działa elegancko. Zapraszam do zakupów pełnowartościowych produktów.